Cześć, policzymy teraz granicę różnicy pierwiastków. Jak widzicie, teraz pod tymi pierwiastkami mamy 2n plus jakąś liczbę całkowitą. I pierwiastek z n dąży do nieskończoności, prawda? No bo n dąży do nieskończoności, a pierwiastek jest tylko drugiego stopnia. Więc po wyciągnięciu spod pierwiastka nadal będziemy mieli ogromną liczbę bliską nieskończoności. I tutaj mamy do czynienia z granicą taką, że mamy symbol nieoznaczony, czyli tutaj w tym przypadku nieskończoność odjąć nieskończoność. I nie możemy powiedzieć łatwo, jaka ta granica będzie. Musimy przekształcić ten wzór ciągu. I jak widzicie, w lewym dolnym rogu napisałam tutaj wzór skróconego mnożenia, który na pewno znacie. I skorzystamy sobie z tego wzoru skróconego mnożenia do przekształcenia wzoru tego ciągu. <clears throat> Najpierw zacznę od tego, że przekształcę wzór skróconego mnożenia, bo jak widzicie tutaj mamy różnicę ciągu i możemy sobie oznaczyć pierwszy człon, tak, że to będzie A nasze, odjąć nasze B. I teraz ten wzorek na dole przekształcam sobie, tak żeby mieć tutaj A odjąć B, czyli wyprowadzam sobie A odjąć B ze wzoru, czyli dzielę ten wzór przez sumę A plus B. I teraz w liczniku mam a kwadrat minus b kwadrat, a w mianowniku a plus b. No i teraz wracam do wzoru ciągu. Mamy tak, piszemy sobie limes, n dąży do nieskończoności i jak widzicie, przekształcamy ten wzór tak. Mamy tutaj a minus b i to będzie równe a kwadrat minus b kwadrat dzielone przez a plus b. I piszemy sobie na górze w takim razie a kwadrat minus b kwadrat. Pierwiastki są kwadratowe, więc po podniesieniu do kwadratu po prostu przepisujemy 2n plus 5 odjąć 2n odjąć 3, tak? Bo tutaj minus był przed całym tym pierwiastkiem, więc zmieniam znaki. I w mianowniku mamy, tak jak we wzorze, a plus b, czyli przepisujemy te pierwiastki tylko z plusem pomiędzy. I jak widzicie, teraz nam się tutaj zupełnie to może rozjaśniło, tak? Bo mamy w mianowniku będzie ten pierwszy pierwiastek dąży do nieskończoności, drugi pierwiastek też dąży do nieskończoności i teraz pomiędzy mamy plus, czyli jak sumujemy nieskończoność, nieskończoność, też jako całość będzie to nieskończoność. A w mianowniku mamy 2n odjąć 2n nam się wyzeruje i 5 odjąć 3, czyli 2. Czyli w sumie mamy tutaj 2 nad nieskończoność.
I ta granica będzie równa, jak wiecie, 0, tak? Bo dzielimy liczbę całkowitą jakąś konkretną przez ogromny mianownik bliski do nieskończoności, więc on zdąża do zera. Granica tego ciągu będzie równa 0.